I ruszyli. No, w miarę równo, chociaż troszkę tu się na starcie pogubiła. Chyba przestraszona nieco Zeba, odpadł też Hamal, ale za chwilę to się powinno wszystko wyrównać przed wejściem w łuk. Athal Bint Gifara, a tutaj proszę Zeeba Al Khalediah na prowadzeniu. Mocno odskoczyła rywalom, dalej Athal Bint Gifara. No, problemy ma jeździec z Dragonem, bo Dragon pewnie nie lubi skręcać. No, troszkę go jeździec tam wyrywa, no. Trudno go utrzymać, nieźle galopuje na czwartym, piątym miejscu Wielki Dakris, na ostatnim Hamal, przed nim Kenjiy. Zeeba Al Khalediah z przewagą, dalej Athal Bint Gifara, tutaj przy kanacie Got de Lagarde. Wreszcie uspokoił się nieco Dragon, teraz już galopuje na trzecim miejscu, ale idzie do siostro. Przechodzi też polem siwy Wielki Dakris. tysiąc pięćset metrów do celownika, a zrobiły nam się dwa wyścigi. Dragon objął prowadzenie. Zdaje się, że jeździec miał problemy z utrzymaniem go, więc postanowił poprowadzić dalej Zeeba Al Khalediah, Athal Bint Gifara. Tę drugą grupę, z tej drugiej grupy teraz wyskoczył Salam Al Khalediah, za nim Wielki Dakris, Kenjiy, Got de Lagarde i, i Hamal. Dragon przy kanacie, Athal Bint Gifara polem, tysiąc metrów do słupa, konie są już na łuku. Salam poprawił na miejsce trzecie, wygląda, że galopuje bardzo lekko. Uwieszony za nim Kenjiy, jeździec na Wielkim Dakrisie, czyli Szczepan Mazur też próbuje trzymać się za Salamem. Zeeba Al Khalediah już po tym mocnym otwarciu odpadła, problemy ma Got de Lagarde. Athal Bint Gifara na prowadzeniu, na miejscu drugim Salam, ładnie galopuje Kenjiy, Wielki Dakris, no Dragon ma już lekkie problemy, szósty jest Hamal. Konie wychodzą na prostą finiszową, no znów dość daleko od e, kanatu. Athal Bint Gifara z przewagą e, polem rusza za nim Salam Al Khalediah, ładnie galopuje e, Wielki Dakris, Kenjiy spadł na miejsce czwarte. E, Athal Bint Gifara schodzi bliżej kanatu, no i podobnie tutaj się chyba troszkę zakopuje. Kenjiy kapitalnie teraz wziął się do pracy. Kenjiy jest pierwszy, Salam Al Khalediah polem, walczy Wielki Dakris i za chwilę w celowniku olbrzymia niespodzianka. Kenjiy wygrywa gonitwę, Salam i Wielki Dakris razem wpadają na miejscu drugim. Czwarty jest Athal Bint Gifara.